Mówimy na tym kanale dużo o uzależnieniu, o upadaniu na dno, o butelce, o wychodzeniu na prostą, ale obok osoby, która pije, zazwyczaj jest ktoś jeszcze. Ktoś, kto nie pije, a cierpi tak samo, a może nawet i bardziej. Dzisiaj zaczynamy serię o tych, którzy kochają za bardzo i zapominają w tym o sobie. Dzisiaj porozmawiamy o współuzależnionych. Zapraszam na Alkoemocje. Współuzależnienie to nie jest choroba. To taki specyficzny stan, w którym kiedy budzisz się rano, nie myślisz, jak ja się czuję, tylko jak czuje się twój partner, partnerka, brat, siostra. W jakim wstał nastroju, o co się dzisiaj będzie czepiał, a może dzisiaj będzie spokój w końcu. To wieczne skanowanie otoczenia, chowanie butelek, krycie przed szefem, przed rodziną, żeby tylko chronić. To życie na emocjonalnym polu minowym, gdzie każdy twój krok zależy od tego, czy on lub ona dzisiaj wypije. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że z czasem przestajesz istnieć. Twoje hobby, twoje potrzeby, twoje marzenia, to wszystko ląduje w szafie. Zostaje tylko lęk, poczucie winy, ta złudna nadzieja, że jeśli jeszcze bardziej się postarasz, jeśli bardziej go dopilnujesz, to on w końcu przestanie. Ale prawda jest bolesna. Twoja kontrola nie leczy. Twoja kontrola tylko cię wykańcza. Ale chcę ci dzisiaj powiedzieć coś bardzo ważnego. Nie jesteś winny, winna. Nie masz mocy, by go zmienić, ale masz moc, by odzyskać siebie. Współuzależnienie to klatka, która ma otwarte drzwi. Tylko ty tak przywykłeś do tego, że strażnik jest obok, że zapomniałeś, że możesz po prostu wyjść. To jest pierwszy zapowiadający serię film o współuzależnionych. Jest to bardzo ważny temat, któremu musi zostać poświęcony odpowiedni czas. Nie chcę, aby za mało zostało powiedziane, bo wiem, że was współuzależnionych jest bardzo dużo. Obserwujecie ten kanał, zadajecie dużo pytań, dlatego jestem i postaram się na wszystkie odpowiedzieć. W następnym odcinku o tym, jak postawić w końcu granice i dlaczego ciężko jest tak to zrobić. Zaobserwuj Alkoemocje, żeby nie przegapić. Cześć!